I pod szmaragdowym niebem Marsjanin Zilonek z niecierpliwością wpatrywał się w kosmiczne przestrzenie, aż w końcu dostrzegł lśniącą kapsułę łagodnie lądującą na powierzchni jego planety. Z jej wnętrza wyłoniły się małe, świecące istoty – Jowiszanki, które przybyły, by odkryć tajemnice Marsa. Ich wejście dopełniło wyjątkowość miejsca spotkań, gdzie rubinowe piaski i marsjańskie klejnoty tworzyły magiczną atmosferę. Zilonek, ujarzmiając swój entuzjazm, przywitał gości z Jowisza szerokim uśmiechem, wiedząc, że każda międzyplanetarna wizyta niesie za sobą obietnicę niezwykłych przygód i opowieści. Jego szmaragdowe oczy błyszczały z radości, gdy oferował swoje towarzystwo i gościnność w tej kosmicznej wymianie kultur. Gdy Marsjanin Zilonek zasiadł z Jowiszankami wokół kryształowego ogniska, magiczna aura miejsca podkreślała wyjątkowość tego międzyplanetarnego spotkania. Otuleni ciepłem płomieni i migocącym światłem jowiszańskich świetlików, wspólnie rozsupływali opowieści swych światów. Zilonek z pasją opowiadał o nieujarzmionych marsjańskich tornadach tańczących na czerwonych równinach, wpisując się w tradycję mówionych historii Marsa. W odpowiedzi Jowiszanki snuły swe opowiadania o burzach, które marzą o słonku Ziemi, zataczając kręgi wokół gazowego królestwa Jowisza. Każda historia, każde wspomnienie zbliżało ich do siebie, pieczętując nowo zawiązaną przyjaźń w blasku ognia. Marsjanin Zilonek obudził się z pierwszymi promieniami słońca, nadal zasycony wspomnieniami pełnymi śmiechu i przyjaźni z wieczornego spotkania. Zainspirowany marzeniami o diamentach, zaproponował Jowiszankom wspólną wędrówkę w poszukiwaniu skarbów marsjańskich dolin. Razem przemierzali klify i kaniony, podczas gdy ich ścieżkę rozjaśniały echa pieśni nawigacyjnych o smoku Zoraniku. Te melodie, pełne mistycyzmu, łączyły ich drogi, dodając lekkości i entuzjazmu w każdym kroku. W sercu każdego z nich tliło się poczucie jedności i wspólnego celu, które przekraczało międzyplanetarne granice. Wędrując w głąb marsjańskiej doliny, Zilonek i Jowiszanki napotkali tajemniczy spektakl wirujących pyłowych chmur, które rozsnuwały się przed nimi jak zagadkowa kurtyna. Wzburzony wiatr tworzył fantasmagoryczne obrazy, które wydawały się być cieniami dawno zapomnianych bytów. W atmosferze przesyconej tajemniczością pytania o istnienie innych planet i form życia jawiły się z nagłą intensywnością. Szept otoczenia, niesiony wraz z blaskiem połyskujących diamentów, zamiast lęku, wzniecał w sercach grupy nutę ekscytacji i śmiałej ciekawości.
Dzięki obecności wiernych Jowiszanek każda wątpliwość malała, a ich wspólna przygoda nabierała intensywności, przekraczając ograniczenia wyobraźni i zamykając mglisty niepokój w kalejdoskopie pozytywnego odkrycia. I pod koniec ich podróży, tuż przed rozstaniem, jedna z Jowiszanek nieoczekiwanie potknęła się o niewielki, lśniący fragment ukryty pod piaskiem. Początkowo drobna przeszkoda przekształciła się w wielkie odkrycie, gdy wspólnie oczyścili srebrzysty kryształ z marsjańskiego pyłu. Ku ich zaskoczeniu ujawnił się przed nimi pradawny artefakt znany jako Serce Doliny, który z niewiarygodnym blaskiem odbijał świetlisty taniec diamentów wokoło. Zilonek i Jowiszanki poczuli, że ich wspólna przygoda osiągnęła niespodziewany szczyt, jednocząc ich w triumfie odkryć i przyjaźni. Takie zakończenie ich ekspedycji utkwiło w ich sercach jako niezapomniane świadectwo wspólnych przeżyć, które przekraczały granice planetarnych różnic. Podczas powrotnej wędrówki do miejsca ogniska niebo nad głowami rozbłyskiwało blaskiem gwiazd, jakby dzieląc się z uczestnikami podróży dumą z ich nowo powstałej przyjaźni. Marsjanin Zilonek i Jowiszanki wymieniali się opowieściami o lustrzanych lasach, które Zilonek widział w swoich snach, oraz o trudach, jakie napotkały Jowiszanki w skarłowaciałych dniach podróży. W magicznym świetle gwiazd czuli, jak ich historia nabiera kształtu jako opowieść o międzyplanetarnych przyjaciołach, którzy przełamali granice, tworząc nieziemskie, trwałe więzi. Każda chwila stawała się kolejnym wspomnieniem, które z dumą będą pielęgnować, gdy powrócą na swoje planety. Wiedzieli, że to przyjacielskie połączenie pozostanie wieczne, jak gwiazdy migoczące na nocnym niebie. Zilonek, z sercem pełnym tęsknoty za niedawnymi przyjaciółmi, wciąż unosił wzrok ku niebu, wypatrując śladów ich powrotu. W zielonym marsjańskim ogrodzie każda gwiazda zdawała się szeptać o nieodkrytych przygodach czekających na jego odkrycie. Pożegnanie z Jowiszankami przyniosło mu nadzieję i pewność, że przyjaźnie zawarte pod szmaragdowym niebem Marsa nigdy nie wygasają. Świetlisty gest, który Jowiszanki zostawiły w pamięci Zilonka, utwierdził go w przekonaniu, że ich wspólna historia wciąż trwa i zapewne przyniesie nowe, niezwykłe rozdziały.